Teraz modyfikacje zaczynają się robić ciekawe. Z mikrofonu z Biedronki została tylko obudowa. Kapsułka to jest chińska kapsułka, złota chińska kapsułka 25 mm, czy tam 24. Środek to już jest płytka wzmacniacza OPA Alice, bądź według mnie elektroda, haha. I co? No i właśnie w tej chwili nagrywam przy użyciu tego zestawu. Później zostanie jeszcze nagrany filmik o samych kapsułkach, tam będą dokładne informacje, gdzie kupiłem, żeby to zebrać w jednym miejscu, i będzie też kolejny film, kiedy wstawimy tutaj amerykańską kapsułkę, już nie Chińczyka, tylko coś firmowego, o powtarzalnych parametrach, a nie losowego. No i to jest moje pierwsze nagranie, pierwszy dźwięk z tego mikrofonu. A tutaj widzimy jeszcze oryginalną płytkę, która została na razie odłożona na półkę, ale nie wyrzucona. No i myślę, że efekt jest całkiem przyzwoity. Ja tutaj nie mam jakiegoś lektorskiego głosu, więc każdy kawałek sprzętu, który jest w stanie cokolwiek mi tutaj pomóc, bardzo cieszy. I tyle. Spróbuję jeszcze tutaj coś powiedzieć, żeby była jakaś większa próbka dźwięku, ale to myślę, że ponad minuta gadania wystarczy, żeby ocenić.